Ostra kłótnia w Polsacie! Konfederata nakazał lewicowej aktywistce przenieść się na Ukrainę.
Po takim czasie prezydentury Karola Nawrockiego, że jeszcze nie doszło do spotkania prezydenta Polski z prezydentem Ukrainy, uważam, że to jest po prostu no, bardzo dziwne, żeby nie użyć naprawdę e, ostrych sformułowań. I dziwię się Karolowi Nawrockiemu, że nie chce pojechać do, do Ukrainy. I te gesty są bardzo, bardzo istotne, bo potrzebujemy tego, pot,
Ja mam dla pani jedną radę. Pani powinna zostać parlamentarzystką Ukrainy.
Dlaczego pan tak powiedział?
potrzebujemy tego, żeby Ukraina nie przegrała tej wojny z Rosją.
Bo pani cały czas mówi o Ukrainie, a nie o Polsce.
Takie słowa to
O ukraińskich
Wie pan co?
są wstyd.
sprawach, a nie o polskich sprawach.
Wie pan co? Przepraszam, czy...
Bo ja mówię o polskich sprawach i o polskich interesach, a pani o ukraińskich.
Polską racją stanu jest to, żeby Ukraina nie przegrała tej wojny, a pana racją stanu jest to, żeby Rosja
Jakie trzeba mieć zam...
No moment.
wygrała z Ukrainą, żeby...
Moją racją stanu jest to, żeby dozbrajać polską armię, a nie armię, armię ukraińską.
Ale przecież dozbrajamy polską armię.
Nie, nie dozbrajamy.
No chyba pan jest nieprzytomny po raz
Dajemy, dajemy co chwilę po sto
Jakie trzeba...
kolejny.
milionów dolarów Ukrainie.
Jaką trzeba mieć zamkniętą głowę, żeby
Po sto milionów
Naprawdę.
mówić. Naprawdę, to jest, to jest
dolarów dajemy Ukrainie,
Ale gdzie pan żyje, na
aż
a nie dajemy na
jakim świecie?
niepojęte.
polskie, na polskie wojsko.
Ale pan jest chyba, przepraszam, czy pan jest
No proszę obrazić. No
Jak, nie,
przytomny?
proszę, jestem bardziej niż
Gdzie pan
ja, żeby,
pani.
żyje?
W
żeby powiedzieć jedną rzecz,
W jakiej...
Polsce, a nie na Ukrainie.
Czy pan nie widzi, ile
bo ja się jeszcze nie
Do Lwowa.
wydajemy na zbrojenia?
Tam do Lwowa, do Kijowa.
wypowiadałem.
Wie pan co?
Historyczne, rekordowe budżety na zbrojenia.
Nie, wie pan co? Przesadził pan teraz, naprawdę.
No ale pani redaktor,
Kosztem naprawdę wielu
Ale, no ale jak pan może,
no to jest, to jest
innych ważnych rzeczy.
przepraszam bardzo, siedzi, ale siedzi polska parlamentarzystka i pan ją wygania do Lwowa.
skandal, to jest skandal, co, co pani, co pani, co pani senator, no właśnie nie polska, tylko ukraińska, jeżeli mówi na pierwszym miejscu, na pierwszym miejscu nie wyganiam, tylko chodzi o to, że
Niech się pan zastanowi naprawdę. No wygania pan polską parlamentarzystkę siedzącą w moim programie do Lwowa.
To jest właśnie ta,
mówi cały czas o ukraińskich sprawach, a nie o
Ale jak pan może?
to jest właśnie
Co
polskich, a ja mówię o polskich
ta
takiego, co
sprawach.
obrzydliwość, którą macie w sobie.
takiego pani senator powiedziała?
Mówię o tym,
Co takiego senator pani, co takiego
I co otwieracie usta, to mówicie o
to, że jesteśmy, to, że jesteśmy
pani senator powiedziała, co było nieprawdziwe?
obrzydliwości.
obrzydliwi, to, że jesteśmy obrzydliwi.
Bo jesteście po
Wie pan co?
To, bo nie
prostu.
Wie pan co?
jesteśmy, my jesteśmy propolscy i polskie interesy mamy w sercu i polskie sprawy mamy w
Nie, nie. Wy jesteście
Czy Ukraina,
sercu, tak, a nie ukraińskie, bo jesteśmy,
agentami po
czy
bo jesteśmy, o,
prostu tutaj rosyjskimi w tym kraju.
Ukraina jest, czy Ukraina jest buforem?
agentami jesteśmy. Czy uważa pani redaktor, że to jest miłe, jeżeli y, pani senator z Lewicy mówi, że jesteśmy agentami?
Czy Uk- Wie pan co? Czy Ukraina,
Osoby, które inwestują w kryptowaluty, trzy miliony Polaków też są agentami rosyjskimi.
czy
Koniecznie podziel się swoimi wrażeniami w komentarzu.